Widzowie, dzisiaj nagrywam odcinek z właśnie jak zrobić taką premierę, o, re, no po prostu jak zrobić premierę. Z po prostu shorts. Bo czemu nie? Przed chwilą wyeksportowałam. Ale nie będę już tytułu. Tutaj dajemy widoczność. Na przykład ustaw jako natychmiastową premierę. Premierę. Przykładamy, że pierwszego czerwca, godzina trzynasta pięćdziesiąt. Damy ustaw jako premierę. No i wtedy dalej prześlij film. Oglądać. Dobra. Ja teraz usunęłam to i po prostu dałam ten. Nie pytajcie tam o te dźwięki. Premiera za cztery minuty. No i masz. Dzięki. I pozdro, bajo.